Cztery najgorsze matki świata. Miejsce czwarte. Ptaki takie jak orły, sowy czy głuptaki. W ich gniazdach często panuje nie lada konkurencja między pisklętami. Te silniejsze mogą wypchnąć te słabsze, które zostają następnie porzucone i umierają z głodu, co nazywane jest kainizmem. A ptasie matki biernie się temu przyglądają. W tym przypadku zdecydowanie stawiają na niezdrową konkurencję. Miejsce trzecie. Skorpion wydmowy. Te przyjemniaczki żyjące na pustynnych terenach Afryki i Bliskiego Wschodu potrafią wykopać norę o głębokości metra. W przypadku niedoboru pożywienia bardzo często zjadają część lub całość swojego potomstwa, czasem nawet podczas porodu. Smacznego. Miejsce drugie. Chomik syryjski i dżungarski. Udomowione gatunki uroczych chomiczków też mają swoje za uszkami. Mimo że w swoich kieszeniach policzkowych mogą schować prawie tyle jedzenia, ile same ważą, w sytuacji dużego stresu lub gdy ich potomstwo jest chore, matki mogą pożreć swoje młode żywcem, więc lepiej nie zadzierać z chomiczą mamą. No i miejsce pierwsze. Kuoka krótkoogonowa. Kuoka to niewielki australijski torbacz, często nazywany najsłodszym zwierzęciem świata. Uroczy wygląd skrywa jednak mroczną tajemnicę. W sytuacji zagrożenia kuoka wyrzuca swoje młode z torby, traktując je jak żywą tarczę, a sama ucieka przed drapieżnikiem. Na Dzień Matki nie może więc chyba liczyć na wylewne życzenia. Drogie mamy, jeśli jeszcze kiedyś pomyślicie, że nie jesteście wystarczająco dobre dla swoich dzieci, przypomnijcie sobie o kuoce lub chomiczku. A wy, drogie dzieci, pamiętajcie, by złożyć swoim mamom piękne życzenia, bo sami widzicie, że mogło być gorzej.